Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim gościem jest Patryk Kaczmarczyk, zawodnik K S W. Cześć, siemano.
Siemanko, siemanko, witam wszystkich.
Jak już doskonale wszyscy wiemy, na K S W sto dwa w Radomiu e, zmierzysz, zmierzysz się z Ahmedem Vilą. E, powiedz mi, czy to od początku miał być ten, ten rywal, no bo termin wiadomo, no był wiadomy pod ciebie.
No tak, tak, o terminie dowiedziałem się już sporo, sporo wcześniej. <clears throat> A co jeżeli chodzi o rywala, no to jak już powtarzałem gdzieś wcześniej, yy, dwa nazwiska były tak naprawdę, że albo to będzie Damian Stasiak, albo Ahmed Villa. <clears throat> No ale ja nie ukrywam, że też Artura pocisnąłem o to, żeby, żeby był ten Ahmed, że, że wolałbym się bić z, wiesz co, z, z wydaje mi się wyżej notowanym rywalem na tej gali w Radomiu. <clears throat>
No to wiesz, ciekawa, ciekawa informacja, ale generalnie mm, wolałeś go od Damiana tylko dlatego, że był od niego wyżej w rankingu, czy może dlatego, że jest zagranicznym zawodnikiem, czy w ogóle...
No właśnie jedno, jedno i drugie. Wydaje mi się, że, że wiesz co, <clears throat> ja od zawsze biję się w Polsce, biję się z polskimi zawodnikami i chciałbym, chciałbym więcej tych rywali z zagranicy. <clears throat> Właśnie tak naprawdę można policzyć na palcach jednej ręki moich rywali z zagranicy. Jak tak teraz się zastanawiam, to chyba trzech ich było. <clears throat> Także wydaje mi się, że, że fajniej, lepiej, lepiej dla mnie, żebym, żebym bił się z tymi zawodnikami z zagranicy, jeżeli jest taka okazja. <clears throat>
A jak ty w ogóle charakteryzujesz Ahmeda Vilę? Bo to na, na pewno w K S W pokazuje się bardzo, bardzo dobrze, no bo fajna walka z Łukaszem Charzewskim, go, no, oszukał, o, oszukał go trochę, ciężka walka z Kacprem Formelą, tam mu, tam mu napsuł Kacprowi, Kacprowi sporo krwi. Też jakiego pojedynku ty się w ogóle spodziewasz?
Na pewno ciężkiej i twardej batalii, bo no Ahmed jest naprawdę topowym zawodnikiem. Wydaje mi się, że to będzie taka, taka no naprawdę wysoko, jeżeli chodzi gdzieś o klasyfikację tego europejskiego rankingu, to gdzieś wysoko ta nasza walka w kategorii piórkowej, bo <clears throat> no ja już gdzieś tam w tym rankingu K S W jestem wysoko. Ahmed y, trzy wygrane w oktagonie bez porażki. Y, tu w K S W też tak naprawdę ta walka z Kacprem Formelą była mega bliska. Jeżeli by poszła na stronę Ahmeda, to, to raczej nikt by nie widział kontrowersji. Także, także wydaje mi się, że to jest, to jest naprawdę mocny i godny rywal.
Mhm. Powiedz mi, przygotowany do tej walki tylko w Radomiu i, i, i w Skrze, czy gdzieś wyjeżdżałeś gdzieś tam w inne, w inne miejsca?
Y, tak, tak. Y, te przygotowania głównie skupiam się tutaj u siebie na miejscu. Y, z prostego względu miałem gdzieś tam w myśli, myśli te wyjazdy czy, czy obozy, ale, ale widzę to, że, że mam wszystko, czego potrzebuję i naprawdę czuję rozwój, czuję, czuję na sparingach rozwój, yy, Siłowo, kondycyjnie naprawdę, naprawdę czuję, czuję, że progresuję, jak jestem tutaj, a czasami te wyjazdy mm, są bardzo potrzebne, ale, ale po prostu czułem, że czułem, że naprawdę się rozwijam, że mam z kim robić. No, do, naprawdę dobry czas dla mnie, dobre przygotowania i, i tu mam wszystko, czego potrzebuję. No, te, teraz tak naprawdę sparuję w Skrze cały czas na bieżąco, szkolę się u siebie w Radomiu z trenerem Germanem, motorykę robię u Mateusza Kubicy w Radomskiej Akademii Motoryki, tak jak robiłem. No i jeszcze, jeszcze teraz będzie wyjazd, miałem jechać na Leglock Camp, niestety no, delikatnie choroba pokrzyżowała mi plany i nie pojechałem tam. No ale mam zamiar w przyszłym tygodniu, w poniedziałek już się umówiłem z Kamilem Wilkiem, będziemy trenować, zostanę tam też na sparingi z chłopakami z Łodzi, także, także myślę, że, że to będzie taki jedyny wyjazd, gdzie, gdzie, gdzie planuję to do Łodzi.
A jak ty właśnie oceniasz w ogóle samą tą inicjatywę właśnie tych Leglock Campów, bo ty chyba już miałeś okazję chyba być w, w przeszłości, no bo na pewno to jest taka inicjatywa gdzieś, o której wszyscy, tak jakby powiedzieć, ogólno, o, ogólnoświatowa, no i sobie wszyscy zawodnicy, którzy tam jeżdżą, sobie chwalą te sparingi u Kamila, u Kamila i u Mateusza, nie?
No tam, ta, tam jedziesz jako, tam jedziesz jako zawodnik M M A i naprawdę, naprawdę masz problem, bo jest wielu rasowych grapplerów. Ja byłem na dwóch czy trzech leglock camp, na trzech leglock campach, no na jednym tak tylko w sumie z doskoku. No ale zawsze runda z Kamilem Wilkiem czy, czy wciry od <laughs> Mateusza Szczecińskiego to jest, wiesz, no naprawdę gruby poziom, jeżeli chodzi o jiu-jitsu, o grappling i, i myślę, że czasami, czasami jest to potrzebne.
<laughs>
Wiadomo, że w M M A ten grappling to jiu-jitsu wygląda zupełnie inaczej i to jest całkiem co innego, ale warto, warto poznawać każdą sztukę tak naprawdę, czy to jest boks, czy to są zapasy, czy właśnie to jest jiu-jitsu, warto poznawać każdą sztukę od, od, od takich najlepszych w tej dziedzinie. No i chłopaki, można powiedzieć, że to jest no, elita światowa, no Mateusz Szczeciński jeszcze niedawno poddał Gary'ego Tonona, także to, to samo mówi przez się.
Mhm. E, powiedz mi, e, bo teraz nie wiemy tak naprawdę, co się wydarzy z Robertem Ruchałą, bo już skończył się kontrakt, teraz negocjuje z K S W, gdzieś tam no albo zostanie, no albo gdzieś jest opcja pójścia do U F C. Jak patrzę z twojej perspektywy, co ty byś wolał, żeby Robert odszedł? No bo jak, tak naprawdę jak odejdzie, łatwiej ci będzie moim zdaniem doskoczyć ci do walki o pas, ale z drugiej strony myślę, że jakby został, no to fajnie byłoby się mu, zre- mu zrewanżować za te dwie przegrane, zwłaszcza za tą ostatnią.
No zdecydowanie, jeżeli ja miałbym <laughs> wybierać, to bym zostawił Roberta w K S W, no bo chciałbym, żeby, żeby gdzieś ta jeszcze jedna walka między nami doszła do skutku. Życzę mu wszystkiego dobrego i tak naprawdę niech, niech wybierze tak, jak, jak, jak mu podpowiada tam, czy, czy, czy dobra materialne, czy serce, gdzie, gdzie chce się dalej realizować. No ale no jeżeli ja miałbym wybierać, to chciałbym, żeby Robert został jeszcze w tej kategorii sześćdziesiąt sześć kilo.
Nie, niedawno podobnego wyboru, przed którym teraz stoi Robert, dokonał Jakub Wikłacz, a powiedz mi, jak ty byś miał taką opcję, wiesz, kończy ci się kontrakt, ale gdzieś są słuchy, że chcecie, chcecie U F C, to co byś wybrał? Czy po prostu czy K S W by musiało bardzo głęboko sięgnąć do kieszeni, żebyś, żebyś został, czy jednak po prostu tak bardziej ambicjonalnie no chciałbyś gdzieś tam mierzyć się tam, gdzie walczą najlepsi?
O, no, skłamałbym cię i wszystkich dookoła, jeżeli bym powiedział, że nie chciałbym przejść do U F C, bo jest to, jest to chyba cel każdego zawodnika M M A i mój również, ale zależy w jakim, w jakim wieku bym miał zaproponowany ten kontrakt. Wszystko, to wszystko zależy, bo łatwo jest mówić z tej perspektywy, jak nie masz tego kontraktu i tej oferty od K S W. Jeżeli K S W naprawdę by mnie doceniło, to pewnie wtedy jako mistrza, tak? No bo pra-, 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 prawdopodobnie odchodziłbym z, z perspektywy mistrza i mam nadzieję, że jeżeli będę odchodził, to, to, to właśnie z takiej. No i wtedy, wtedy K S W musiałoby naprawdę bardzo dobrze mnie docenić i, i dać mega dobrą wypłatę, żebym, żebym został. No ale to wiesz, to wtedy przedłużam kontrakt o kilka walk, zarabiam grube siano i na przykład idę, wiesz, w kolejnym roku do, do U F C. To, to wszystko zależy, no. Tak możemy sobie, wiesz, rozmawiać i, i dywagować, ale też zależy od mojej sytuacji materialnej, na przykład, wiesz. W tej chwili, jeżeli bym był mistrzem i dostał propozycję, no to, no to raczej bym poszedł do U F C, ale, ale zobaczymy, jak będzie w przyszłości, jak się życie potoczy, no i co zaproponuje, zaproponuje mi K S W.
Mhm. No w najbliższym czasie, no, wydaje mi się, że będą się toczyły trochę losy kolejnego pretendenta, pretendenta dla Roberta, jeżeli on zostanie, no lub, lub dla Saladina, tego jeszcze tak naprawdę nie wiem, jak to, jak to z nim będzie i z kategorią piórkową, no bo ty masz, ty masz walkę z Wiją, niedługo też ma walkę Charzewski z Brichtą na tej samej gali, co ty walczy też Adam Soldajew z Tarhilą. Tak realnie, myślisz, kto jest najbliżej walki, walki o pas?
Ranking mówi, że ja. I <laughs> wydaje mi się, że wiesz co, że jeżeli pokonam w dobrym e, stylu Ahmeda Ville, no to dalej ja będę tym pierwszym pretendentem.
<laughs>
Wiadomo, że w sytuacji rewanżu z Robertem może to nie być takie proste, może K S W chcieć mu dać innego rywala. Sam Robert może chcieć innego rywala, bo wiesz, bo może powiedzieć, że dobra, dopiero go pokonałem, dajcie mi kogoś innego. No ale szczerze nie myślę o tym, chcę wygrać z Ahmedem, a w kolejnej sytuacji po prostu powiem Woju, daj mi kogoś, żebym był jak najbliżej do pasa, chcę mocnego rywala, chcę, wiesz co, po prostu bić się z jak najlepszymi gośćmi, bo, bo to mnie rozwinie, to pchnie mnie na treningach do większych wyrzeczeń, do większego dyskomfortu i wydaje mi się, że jeżeli nie będę walczył o pas w kolejnej walce po zwycięstwie, no to ktoś z wygranej właśnie Brichta, Charzewski lub Soldajew Tarkilla.
Mhm.
Już ostatnie pytanie, powiedz mi, jak ci się w ogóle podobała walka Roberta z Kasprem Formelą, no bo wydaje mi się, że Robert skoczył na jeszcze wyższy poziom i to, co on zrobił w tej walce i to te skończenie, no to było coś fenomenalnego.
Bardzo mi się podobała gra stójkowa Roberta, no tak jak mówię, ja gdzieś tam e, zlekceważyłem tą grę stójkową i przypłaciłem dużą karę. Tak Kacper Formela mógł się spodziewać tego już, że, że Robert już, już naprawdę poprawił tą grę i jest takim naprawdę dobrym ofensywnie zawodnikiem. I to, co mi się podobało, to ta częstotliwość kopnięć, to, to właśnie wysokie tempo walki Roberta i no i wiadomo, ja, ja ogólnie wiedziałem, że jeżeli ta walka trafi do chwytów, no to, no to Kacper przegra. Gdzieś tam myślałem, że może mieć szansę w stójce, ale, ale po pierwszej rundzie Robert to bardzo szybko zweryfikował, że jednak, że jednak tych szans dużych nie miał. No ale, ale bardzo, bardzo fajna, bardzo fajna walka, bardzo mi się podobała i, i no super. My, myślę, że, że walka z jednym i z drugim gdzieś w przyszłości mnie czeka.
A jeszcze mi skoczyło takie jedno pytanie. No nie ma co ukrywać, że ten okres świąteczno-noworoczny dla zawodników M M A, którzy się przygotowują, nie, nie jest łatwy. A jak to wygląda z tobą? Czy gdzieś tam trzymanie diety w święta, gdzie wszyscy wpierdzielają pierożki, serniczki, było czymś dla ciebie trudnym, czy po prostu ty już wiesz, ty jesteś już tyle lat w tym sporcie, jesteś pro-, profesjonalistą, że wiesz, że to jest po prostu droga do celu?
Wiesz co, właśnie kurczę, może w poprzednich latach tak nie myślałem bardzo mocno, chociaż moja druga walka zawodowa była dwudziestego ósmego grudnia, biłem się z Karolem Kutyłą, także w święta robiłem hydrolizę, to jeszcze gorzej było, bo totalnie nic nie mogłem zjeść, tylko piłem wodę e, <laughs> przy stole wigilijnym. No ale w tym roku tak naprawdę miałem bardzo dobrą wagę i wszystko sobie gdzieś tam przewartościowałem, że walczę o dużo wyższy cel, a święta będę obchodził z rodziną jeszcze nie raz, nie dwa, także nie, nie potrzebuję, żeby jakoś, wiesz, obchodzić tych świąt mega, mega się nażyć wszystkiego, bo, no bo to tak naprawdę mi nigdzie nie ucieknie, a, a mam gdzieś wyższe cele i, i większą wartość w tym, co robię.
No wspomniałeś o Karole Kutyle, no chciałem ten temat ominąć, ale wiadomo, nie będę już teraz roz-, rozmuchiwał tej całej sprawy, ale powiedz mi, czy ty trochę żałujesz jakby tego wpisu, który jakby pojawił się po walce, co to tam napisałeś do Michała i, i tak dalej, czy już to gdzieś macie już wszystko wyjaśnione, no bo twój menadżer już wszystko gdzieś tam z Michałem gdzieś tam sobie wyjaśniał i jak ty, no jaka jest ogólnie twoja gdzieś tam taki statement po tej sytuacji?
Nie, żał, nie żałuję żadnego wpisu swojego, niczego nie żałuję, z Michałem sobie wszystko wyjaśniłem i tyle mogę powiedzieć na ten temat.
No i dobra, i tym, i tym akcentem wydaje mi się, że możemy zakończyć. Z mojej strony to będzie wszystko, jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas.
Dziękuję wszystkim tak naprawdę, wszystkim kibicom, którzy mnie wspierają, tym, którzy też mi źle życzą, bo, bo jakby trochę napędzają mnie do cięższej pracy.
<laughs>
Kolejny raz świetnie, naprawdę ogromna grupa przyjaciół będzie na, na, na hali i będzie mnie dopingować, także to jest, to jest dla mnie coś naprawdę pięknego, dla wszystkich moich wspierających sponsorów. Nie będę teraz wszystkich wymieniał, bo, bo, bo kogoś pominę i byłoby nieładnie, ale naprawdę dziękuję, że jesteście i pozdrawiam. Widzimy się dwudziestego piątego stycznia na hali w Radomiu.